Dzisiaj randeczka z Tindera. Trzeba się jakoś przygotować. Może chociaż zęby umyję. Brrr. Brrr. A, może cały? Jak ja dopadnę tego, co mi tu jeździ nad uchem, to mu normalnie nogi z tyłka powyrywam. Wychodź. Wychodź, chuliganie. Wychodź, mówię ci. Pokaż się, pokaż się. Ja cię zaraz sobie patrzę. A? Już prawie cię miałem. Ach, teraz z tej z zaskoczenia mnie wziął. A w ogłoszeniu było, że spokojna okolica.
Kochanie, kochanie, wracaj do łóżka, no proszę cię, proszę cię. Daj im spokój już.
Alina, no nie mogę, no trzecią noc przez nich nie śpię. No tak to mnie jeszcze nikt nie obraził. Że ja pijany jestem? Tak? A! Jak ja stąd wyjdę? Ojej. A? O, no, dalej, dasz radę. Jest. Jest. Ale zasypało. Jak ja teraz wrócę do domu? A! No rybeńko, rybeńko, chodź się przytul. Ty mi w ogóle czułości nie okazujesz. No przestań. No ale no proszę, no proszę, trochę się poprzytulamy, pomiziamy. No zostaw mnie w spokoju. Stary oblechu. No proszę, no proszę. No, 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 no nie bądź taka, ty w ogóle zimna jesteś. No proszę, no co ci szkodzi? Co ci szkodzi, umyjesz się. No dalej, buziaka chociaż, buziaka. Nie, nie chcę, nie chcę. Zostaw mnie, zostaw mnie, no buzi, buzi. Buzi, chociaż policzek, no, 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 no proszę, no dalej. No, no żoną moją jesteś w końcu. A spadaj. Spadaj, nic z tobą nie będę robiła. A dobra, to idę sobie. Idę, zobaczę, co sąsiadka robi. Idź, krzyż na drogę. Arrivederci Roma. A żebyś wiedziała, że pójdę. Dziękuję, że obejrzałeś do końca. Jeżeli Ci się podobało, zostaw kciuka w górę. Do następnego razu.